Witajcie. Prawda o koronawirusie w Polsce, odcinek piąty. Tego nie usłyszycie podczas konferencji prasowych rządu. Dzisiaj przekażę Wam relację. Relację, która będzie dotyczyła jednej z pielęgniarek, która pracując w jednym z większych szpitali w dużym mieście, została zakażona. Została zakażona koronawirusem, obecnie jest w izolatorium, czyli w takim miejscu, które jest przeznaczone dla osób, które jeszcze nie mogą wrócić do domu, ponieważ w domu są osoby koronawirus minus, czyli negatywne, natomiast ona jeszcze nie, nie była tak długo w szpitalu zakaźnym, żeby mogła po prostu trafić do domu, bo na pewno obecnie nie zaraża. Nie wiadomo, czy nie zaraża, dlatego trafiła do izolatorium. Ma się dobrze, pozostajemy w kontakcie. Poprosiła mnie o nagłośnienie tej sprawy, ponieważ wiemy doskonale, jak bardzo w Polsce brakuje personelu medycznego. I niestety, ale takie sytuacje zapewne dzieją się na co dzień. Takie sytuacje, o których teraz powiem. Szpital oczywiście staje, staje się sędzią we własnej sprawie. Skąd ja to znam, u mnie było analogicznie, to znaczy zakłamuje rzeczywistość tylko i wyłącznie po to, aby wy-, wybielić siebie, a oskarżyć pielęgniarkę, czyli zawsze cierpią ci, którzy są na pierwszej linii frontu. Relacja pielęgniarki wygląda mniej więcej w ten sposób. Wróciła po zwolnieniu, pani Ola, wróciła po zwolnieniu z powodu anginy, wyleczyła tę anginę paciorkowcową antybiotykiem i wróciła z powrotem do pracy. Tego dnia, już wcześniej to było zaplanowane, ale tego dnia y, miały jakby izba przyjęć, w której ona pracuje z koleżanką, miały we dwie dyżur i we dwie niestety zostały zakażone koronawirusem, we dwie leżały właśnie w szpitalu zakaźnym. Jej koleżanka została jeszcze w szpitalu zakaźnym, natomiast ona już trafiła do tego izolatorium. Obydwie no, czują się szczęśliwie na tyle dobrze, że ten przebieg koronawirusa u nich nie jest ciężki. Szczęśliwie. I miały dyżur. Miały dyżur w izbie przyjęć, przyszły na zmianę o godzinie dziewiętnastej. W izbie przyjęć szpitala, w którym pracują, jest zamykana na klucz izba. To znaczy one siedzą, wiadomo, nie w kombinezonach, ponieważ tego wszystkiego brakuje, więc najpierw są normalnie ubrane bez żadnych zabezpieczeń, mają kamerę, która pokazuje, kto dzwoni, kto puka, czy pacjent, czy ktokolwiek inny i w momencie, kiedy faktycznie widzą, że to jest jakiś pacjent, ubierają się w środki ochrony indywidualnej i idą kluczem otworzyć tę izbę, żeby taki pacjent przyszedł. Tego dnia przyszły osoby, które były osobami z personelu medycznego, czyli de facto koledzy pań pielęgniarek, które miały dyżur. Więc one, niepoinformowane, co jest bardzo istotne wcześniej o takiej sytuacji, nie były niczego świadome.
Również z drugiej strony, z tego co relacjonuje ta pielęgniarka, przyszedł jeden, czy, czy, jeden z lekarzy, w ogóle łącznie cztery osoby z personelu, pewnie weszły drugim wejściem, bo to był personel medyczny tego szpitala. No i mniej więcej rozmawiali ze sobą w takiej odległości, w jakiej pozostaje osoba, która no nie jest podejrzana o koronawirusa, w takiej odległości, jak rozmawialiśmy ze sobą w momencie, kiedy nie było tych restrykcji, które wskazują na tę odległość minimum półtorej do dwóch metrów. No i okazuje się, że jedna z tych czterech osób już później była zakażona, o czym ona nie wiedziała i o czym nie wiedziała ta pani pielęgniarka, która z nimi rozmawiała. Tak więc otworzyły pielęgniarki te drzwi i się zapytały, o co chodzi, co jest tak was dużo, czemu tyle osób do was, do nas przyszło. Powie personel medyczny, który przyszedł, powiedział, że oni przyszli na badania, ponieważ ktoś z nich jest z kontaktu koronawirusa. To znaczy ktoś z nich miał kontakt z osobą, która jest zakażona koronawirusem. One zdziwione, no bo bez zabezpieczeń tam poszły, automatycznie jak to usłyszały, poszły się ubrać, środki ochrony indywidualnej, zadzwoniły do pielęgniarki oddziałowej. Pielęgniarka oddziałowa odpowiedziała, że no ja nic o tym nie wiem, żeby ktoś miał przychodzić na wymazy. Zadzwoniły do pielęgniarki epidemiologicznej tego szpitala i następnie pielęgniarka epidemiologiczna powiedziała, że faktycznie ma dziś przyjść około dwudziestu pracowników, ponieważ mieli kontakt, proszę się ubrać i pobrać im wymazy. No one już były po kontakcie, ponieważ nikt ich nie poinformował i wówczas ubrały się, poszły, łącznie podczas tego dyżuru pobrały trzydzieści, około trzydziestu pięciu wymazów na obecność koronawirusa, które zostały później potwierdzone, najprawdopodobniej z tego co relacjonuję, około cztery osoby były potwierdzone jako osoby COVID plus. No i generalnie zadzwoniły do pani pielęgniarki, znowuż epidemiologicznej, po pobraniu tych wymazów i zapytały się, czy będą mogły sobie pobrać test. Oczywiście nie teraz, no bo wiadomo, że minęło zbyt mało czasu od kontaktu, natomiast po dwóch, trzech, pięciu dniach, czy będą mogły pobrać ten wymaz. Pani pielęgniarka epidemiologiczna powiedziała, że o co chodzi, przecież są ubrane, nie wiadomo, czy w ogóle te osoby są chore, więc generalnie rzecz biorąc nie ma takiej potrzeby, aby one pobierały sobie wymaz. Następnie, jako że są odpowiedzialnymi pielęgniarkami, zdecydowały się już po dyżurze zadzwonić do sanepidu i powiedzieć o tej całej sytuacji. Sanepid zalecił, aby wykonały sobie w piątej dobie od kontaktu wymaz.
Następnie również no, nieoficjalnie zalecił, aby faktycznie odsunęły się od pracy. Bo wyobraźcie sobie Państwo teraz, one są obydwie COVID plus. Gdyby one nie były odpowiedzialne, gdyby one poszły, to jest szpital dziecięcy, gdyby one poszły do swoich pacjentów, nieświadome, że mogą zarażać, a wiemy już, że osoby bezobjawowe również zarażają, te, które są nosicielami koronawirusa, mogłoby się okazać, że pozarażałyby poza tym, że personel, to również jeszcze swoich małych pacjentów. To jest rzecz no, skandaliczna, natomiast niestety takie wytyczne wydają osoby, które pełnią ważne funkcje epidemiologiczne w danej jednostce czy w danej placówce medycznej. Tak więc one, szczęśliwie ich oddziałowa posłuchała, one zostały faktycznie oddalone od tej pracy, następnie pobrały sobie wymaz w piątej dobie i okazało się, że są dodatnie. Szanowni Państwo, to jest relacja, która jest relacją dla mnie nawet no nie taką skandaliczną, bo ja wiem, że ten system opieki zdrowotnej kuleje i wiele osób, które są na stołkach, które pełnią funkcje kierownicze, to są osoby, które generalnie nie mają zielonego pojęcia, jak się zarządza personelem medycznym, jak się w ogóle zarządza taką ogromną jednostką, jaką jest szpital. Natomiast to w sytuacji za epidemii koronawirusa jest generalnie rzecz biorąc katastrofalne, że takie osoby mogą pełnić tak ważne i istotne funkcje. Przecież gdyby nie te pielęgniarki, gdyby nie ich odpowiedzialność, to po pierwsze rozniosłyby tego koronawirusa kto wie gdzie, po drugie generalnie nie zbadałyby się, to znaczy nie pobrałyby tego wymazu i nie wiedziałyby, że są do końca koronawirus plus. Ta osoba, ta pielęgniarka mówi, że generalnie no czuła się, była po anginie, więc mówiła, że może angina wróciła, miała suchy kaszel, no to nie jest charakterystyczny objaw dla anginy, ale miała też silny ból gardła, stan podgorączkowy, więc generalnie rzecz biorąc, no miała takie objawy, które mogłaby zrzucić na anginę i generalnie czy na powikłania po anginie, czy na nawrót tej choroby, albo z powodu zbyt krótkiego leczenia, więc generalnie niekoniecznie, gdyby nie wykonała tego wymazu, nie była sama odpowiedzialna, sanepid nie wskazał, żeby wykonać wymaz, to mogłoby się okazać, że ta osoba po prostu chodzi chora do pracy. To są rzeczy skandaliczne i niestety, ale nieinformowanie personelu medycznego, który pobiera wymazy o tym, że faktycznie może być wymaz dodatni, to znaczy, że faktycznie osoby, które przychodzą, mogą być dodatnie, jest skrajnie nieodpowiedzialne i przede wszystkim prowadzi do tego, że takie osoby są wyłączane z pracy. Jeszcze na koniec ciekawostka, że pani dyrektor powiedziała tego szpitala w rozmowie z tymi dziewczynami, powiedziała, że czemu one sieją panikę, przecież generalnie te osoby nie są zakażone, tylko są z kontaktu, więc tutaj nie ma co siać paniki.
Przykro mi, że pracuję w systemie opieki zdrowotnej, który w, niestety, ale muszę powiedzieć, w większości jest zarządzany przez ludzi, którzy w żadnym razie do zarządzania tak ogromnymi jednostkami, w których ratuje się ludzkie zdrowie i życie, nie powinni być dopuszczeni. Jeżeli doprowadzamy do tego, że wypadają dwie pielęgniarki tylko dlatego, że nie ma przepływu informacji pomiędzy dyrekcją, pomiędzy pielęgniarką epidemiologiczną a osobami, które idą na dyżur i te osoby kompletnie niczego nieświadome idą badać swoje koleżanki i swoich kolegów z pracy, żeby, po, żeby porozmawiać z nimi, a okazuje się, że oni są z kontaktu i one już mogą się zarazić, ponieważ rozmawiają w bardzo bliskiej odległości, może doprowadzić do tego, że po prostu nie będzie niedługo komu leczyć, ponieważ jeżeli my nie dbamy o będący w ogromnym niedoborze personel medyczny, pracowników ochrony zdrowia, to za chwilę może się okazać, że nie będzie komu po prostu leczyć, jeżeli my chodzimy, rozprzestrzeniamy tego wirusa, pracując po pierwsze w wielu miejscach naraz, po drugie nie informując o tym, że byliśmy z kontaktu osób, które są za to odpowiedzialne, po trzecie osoby zarządzające w ogóle nie czują, nie kumają tego, jak wygląda faktyczne dystansowanie społeczne, faktyczne realne zarządzanie w takiej ciężkiej, kryzysowej sytuacji, co powinno się robić, jak powinno się odizolować personel, jak powinno się o ten personel dbać. To naprawdę niedługo będzie ogromny problem z dostępnością do personelu medycznego. To jest skandaliczna relacja. One zostały de facto zakażone przez kompletną nieświadomość i przez to, że nikt nie poinformował ich, że będą pobierać wymazy osobom z kontaktu. Po prostu te osoby przyszły, no wiadomo, jak przychodzą koledzy, to nikt nie myśli, że od razu, że są dodatni, tym bardziej, że nie zostały wcześniej poinformowane, a później, jak się okazuje, już było zbyt późno, żeby można było uniknąć tego zakażenia. Tak więc apeluję, aby po pierwsze wszyscy pacjenci mówili o tym, że faktycznie mogli mieć kontakt albo są zakażeni. Apeluję, żeby zarządcy stanęli na wysokości zadania w tej kryzysowej sytuacji i żeby faktycznie zarządzali kryzysem w sposób umiejętny, a nie w sposób taki, jak do tej pory zarządzali, to znaczy z brakiem często, z brakiem szacunku do swoich pracowników, ponieważ musimy wygrać tę epidemię, a żeby ją wygrać, musimy mieć personel medyczny, który faktycznie z nią będzie walczyć. To był piąty odcinek Prawdy o koronawirusie. Zapraszam na szósty, a tam kolejna relacja, teraz lekarki, która została kompletnie, bezzasadnie skierowana do pełnienia, do zwalczania, do pracy przy zwalczaniu epidemii w jednym z za-, z zakładów opieki leczniczej. Pozdrawiam, do usłyszenia i cześć!